Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien i jesteśmy dzisiaj w Srebrnej Polanie, ponieważ tutaj tego miejsca dotyczyć będą questy świąteczne, wielkanocne i oczywiście będziemy je wykonywać teraz, ale pierw jeszcze czytnę aktualizację. Przede wszystkim pierw to przywitam osoby, które ze mną są tutaj. Przede wszystkim witam Caitlin, witam no tutaj Ines Macha, witam dwie Ale, także witam Was bardzo, bardzo milutko. Dodatkowo jest z nami jakaś Sonia, którą oczywiście bardzo pozdrawiam. Sonia, nie wiem, czy do nas dołączyła, czy po prostu stoi tutaj sobie. Jest Vera, gdzieś tam dalej stoi też w naszą stronę odwrócona. I jeszcze gdzieś Britney tutaj biegała bez konia. Także wszystkie Was bardzo, bardzo milutko witam i cieszę się, że jesteśmy w tak licznym gronie. Dobra, no to teraz czas na czytanie aktualizacji. Dziewczyny tutaj klaszczą, cieszą się i w ogóle ojojoj. Moment, moment, tylko oczywiście muszę sobie tutaj to przejechać troszeczkę do góry. E, więc ja się spodziewałam, że ogólnie tyle osób tutaj przybędzie, razem ze mną będzie nagrywać. Mm, okej. Okay. Dobra, aktualności. Nowe konie i polowanie na jajka wielkanocne. Witajcie w tym tygodniu wielkanocnej aktualizacji. Ważna informacja. W tym oraz następnym tygodniu niektórzy z Was zauważą, że aktualizacje zaczną się wcześniej oraz skończą nieco później. Nasi technicy jak zwykle mają masę rzeczy do zrobienia. Postaramy się uruchomić serwery jak szybko to tylko możliwe. Nowe konie. Oczywiście tu nie będę tego czytała, bo to są tylko nowe konie, a bardziej nowe maści. I to są dwie chyba maści pełnych Anglików. Biały i ciemny taki, nie wiem, czy to jest skarogniady. Dobra, wielkanocne poszukiwanie jajek. Nie wiem, czemu nie mogę sobie tego powiększyć, bo są bardzo małe literki. Wielkanocne tradycje całkowicie zawładnęły Jorvik i wszyscy udali się na poszukiwanie jajek. Wyspiarze ukryli jajka wielkanocne, po których odnalezieniu znajdziecie całkowicie nowe nagrody wielkanocne. Okej, w dwa tysiące szesnastym roku. Pojedź do Feliksa w Srebrnej Polanie, tak jak mówiłam, aby zacząć zabawę. Powodzenia w znalezieniu wszystkich jajek. Sekretne jajka wielkanocne. Mamy także dodatkowe, dodatkowo specjalną zabawę ze sekretnym jajkiem. Króliczek wielkanocny odwiedził cały Jorvik, pozostawiając sekretne jajka w specjalnych lokalizacjach. Możecie znaleźć piętnaście takich jajek udanego poszukiwania, polowania. Targ koni jest sobie w chyba stajni Jorvik, jeżeli pamiętam dobrze. Wyposażenie, może pojedziemy, ale pewnie zapomnę o tym, więc chyba już nie obiecuję.
Mm, Star Stable Show, czyli tutaj nasze tutaj właśnie opowiadanie o, opowiadała tutaj, e, Boże, Matilda ma na, ma na imię, e, o nowych koniach i o tym, co planują, i e, opowiadała także o tym, e, jak była odwiedzić konie pełnej krwi angielskiej na w jakiejś hodowli, dokładnie rzecz biorąc. No, polecam sobie zobaczyć. I tutaj mm, mam spis, oczywiście ściągnięty od Melisy, przyznam się szczerze. Pozdrawiam, jeżeli Melisa to ogląda. E, I polecam oczywiście jej bloga. Jeżeli chodzi o jajka, które trzeba znaleźć, takie pisanki, to znaleźć je można u Ewy w stajni, złoty, w stajni Złotych Liści, Klausa w wiosce rybackiej zachodniego Przylądka, Jaspera Farma przy wejściu do D Z W, Karnej Winnica, Felix Wioska Srebrnej Polany i od niego właśnie zaczniemy, zaczynamy, Harold Wioska Srebrna Polana, Barney przy Silosie, pani Holdsworth Moorland, ochroniarz w Forcie Pinta, Felicity w Jodłowym Gaju, Avalon w Valedale i London Pola Everwind. Jeżeli chodzi o mm, jajeczka, faktycznie jest tutaj wypisanych piętnaście jajeczek, e, tych takich wielkanocnych, dużych, takich złotych, e, sekretnych jajeczek. To ktoś tu przyjechał jeszcze? Nie. A, Caitlin się po prostu przestawiła. E, więc e, można je znaleźć w stajni Jorvik, w Jarleim, w Cliff Ingun, Farma Złota Ostroga, Zapomniane Pola, Ujeżdżalnia, Wioska Rybacka Zachodniego Przylądka, Zachodni Przylądek, sorry, Lasy Złotych Liści, Północna Przełęcz, Wzgórze Limera, Moorland, Kopalnia Damaszek, Fort Pinta, na plaży, Jodłowy Gaj, Dud w Lodowym Lesie, w Dud w pobliżu szkieletu dinozaura. To są wszystkie miejsca, ja wszystkich też pokazywać nie będę. Po prostu powiem wam, na czym to mniej więcej polega i czego na przyszłym, przyszły raz szukać. E, Także sobie, znaczy pewnie zrobimy sobie wszystkie te miejsca od tych ludków, a potem może jakieś jajko znajdziemy, to będzie ten. Cześć Wiktorii, wesołej Wielkanocy! Jesteś gotowa na świętowanie Wielkanocy w stylu Jorvik? Co? Nigdy wcześniej nie świętowałaś Wielkanocy? To naj, e, najzabawniejsza rzecz na świecie. Każdej Wielkanocy dla każdego chowamy, e, chowamy pisanki. Jeśli znajdziesz wszystkie pisanki ukryte przez daną osobę, wówczas otrzymasz od niej prezent. Nie musi być, nie musi to być drogie czy coś. Najbardziej ekscytującą częścią jest polowanie. Jestem naprawdę świetny w chowaniu pisanek. Myślisz, że znajdziesz wszystkie? Świetnie, spróbuj znaleźć wszystkie moje pisanki. Eee, dlaczego nagrywam to na Wik? Dlatego, że po prostu nie chcę już się logać na Wik, na Lil i tak dalej. Po prostu nagram to na jednej osobie i tyle. Mamy tutaj jedną pisankę. A, stop.
I dopiero nagrywam to w sumie we wtorek, już jest po Wielkanocy. Powiem szczerze, nie miałam czasu, wiadomo, są święta i tak dalej, i tak dalej. Więc nie miałam czasu na to, żeby nagrać to wcześniej. Teraz wszyscy będą szukać ze mną pisanek. <laughs> Tak, wszyscy będą ze mną szukać pisanek. Mm, nie miałam czasu tego nagrać wcześniej, ale no, nagrać trzeba. Jest aktualizacja, trzeba ją zrobić. Za to nie ma też żadnych punktów doświadczenia. Niestety są tylko, są tylko jakieś tam upominki. Ja ogólnie mam tutaj strasznie zawalony ekwipunek od czasu, kiedy była tęcza. <laughs> Tutaj, tutaj są pisanki, które są białymi jajkami, ale to nic. E, mam strasznie zawalony ekwipunek, ale mam nadzieję, że coś tam zobaczymy. Za to dostaje się tylko jakieś sianko, pomarańcze, które są sobie przydatne, ale wiecie. Sianko, pomarańcze, jakieś jajka do zjedzenia, nic specjalnego, wszystko co zawala ekwipunek i co się nie stakuje. Więc generalnie rzecz biorąc szału nie ma, ale dobrze, że w ogóle cokolwiek jest, tak? Czekam na malowanie koni, pewnie mnóstwo starterów wróci z wyspy koni. A jeżeli chodzi o jeszcze takie nowości, to jak widzicie mam tego Anglika. Na Lilian też mam Anglika, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, bo dużo osób się mnie o to pyta. Mam czarnego, karego Anglika. Poza tym kupiłam sobie jeszcze Overo Pinto na Lil, na Wiki. Na, na Wiki, tak, na Wiki. Na Lilian będę zbierać na Overo Pinto. Na Wiki już w sumie chyba wszystkie konie, co chciałam, to mam. Pewnie jakiegoś jeszcze kupię, ale raczej, raczej nie prędko, bo na razie nie, nie chcę za bardzo ekspić tych koni. Już i tak nie mam czasu ostatnio. E, także mm, tyle byłoby w temacie. Jeżeli chodzi o prowadzenie klubu, jeśli ktoś jest chętny do, do dołączenia do klubu, to proszę, przyjmuję osobę, naprawdę teraz chciałabym przyjmować osobę z piętnastym poziomem, tak aby mieć już chociaż odblokowany D U T i, i D Z W. Mm, chciałabym, by ten klub się rozwijał, aby osoby będące w tym klubie się rozwijały po prostu jakoś sensownie, yy, ponieważ no, mniejsze poziomy przyjmować i potem wszystko tłumaczyć, to troszeczkę mi się już naprawdę nie chce. Yy, także naprawdę chciałabym, żebyście się rozwijali jakoś fajnie. Yy, też dziewczyny planują teraz kadryl zrobić, także też myślę, że na którejś z dziewczyn z kanału się pojawi. Yy, jeżeli dziewczynki będą nagrywały to na swój kanał, to na pewno podeślę linka. O, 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 druga, trzecia z pisanek. Na pewno podeślę linka do kadrylu, bo chyba też będę w nim jechać. No w sumie w tamtym nie jechałam, także chętnie bym tutaj uczestniczyła w tym kadrylu. A jeżeli chodzi o prowadzenie klubu, no to, to cóż, chciałabym przyjmować takie osoby, które mają ogarniętą grę, przede wszystkim ogarniętą reputację w podstawowych miastach. To jeszcze też wypiszę w jakimś filmiku, coś zorganizuję dla tych, którzy są zainteresowani dołączeniem. Mam dużo miejsc jeszcze, jakąś połowę, czyli dwadzieścia pięć. Eee, czyli dwadzieścia pięć. No, w ogóle chciałam coś zobaczyć, jeżeli chodzi o ten sklep, bo No to wszystko mam. Aha, to jest to, czego nie kupowałam. No to ja tutaj czegoś tam nie mam, także sobie pewnie coś kupię. Bo tu chyba na wiki wszystko kupiłam, co chciałam. Pewnie mam już podwójnie z tamtego roku, ale to nic. Ech, także jeżeli chodzi o klub, to na pewno coś tam zorganizuję, coś, coś tam się stworzy. To na, na bank. Yy, dobra. Zresztą ostatnio były życzenia tworzone yy, z klubem, co moim zdaniem bardzo fajnie i sympatycznie wyszło. Yy, dobra, jeszcze jedna pisanka. Gdzie może być jeszcze jedna pisanka? Gdzieś pewnie mi się zagubiła, ja będę teraz jej szukać. Pewnie mi się gdzieś zagubiła. No i to jest takie w sumie szukanie, wiecie, od każdego z tych ziomków tutaj właśnie szukamy tych pisanek, za te pisanki w sumie jest jeden prezent. Dodatkowo do tego dochodzą jeszcze te jajka srebr-, złote, sekretne, mm, które też trzeba wyszukać. Ja no, na Lilian nie mam ani od Avalona jajka, ani nie mam też Dud, ani nie mam też przecież D Z W. A więc tutaj no, no, troszkę tracę na tym. Mam nadzieję, że już niedługo na tej Lilian trochę tam podkoksamy tą fabułę, tak aby już mieć wszystko. <laughs> No tak, to już powiedziałam co u mnie, powiedziałam co z klubem. E, oczywiście dziewczyny, które nie są w klubie, ale są w T S-ie i mają ochotę na T S-ie i mają ochotę z nami pojeździć, typu Funny Jokers, które współpracują powiedzmy z nami, no to oczywiście przyjeżdżają, tak? Czy któreś, które są po prostu na T S-ie, oczywiście też przyjeżdżają i sobie z nami jeżdżą. Mm, dobra, czekajcie. Mm, nie wiem, czy ona jest. Eee, pisałam do, do Caitlin. Do Caitlin? Dobrze powiedziałam? No nie, do Katariny. Eee, bo Katarinę dzisiaj widziałam trzeci raz, już teraz ją tam gdzieś spotkałam. Gdzie ta pisanka? E, także kto jest ciekawy, to, to właśnie zapraszam na T S-a przede wszystkim yy, i też yy, ewentualnie na pocztę mi piszcie. Tylko błagam, jak piszecie do mnie, to sobie opróżniajcie pocztę, bo tak bardzo denerwuje mnie to, gdy napiszę długą wiadomość, bo ktoś mnie o coś pyta i nagle uzyskuję odpowiedź, nie możesz wysłać wiadomości, ponieważ odbiorca ma pełną skrzynkę. Więc jak już piszecie do kogoś, to opróżniajcie skrzynkę, bo to jest bardzo niefajne. No nie mogę znaleźć pisanki, chyba po prostu opowiem co u mnie i nie będę musiała zatrzymać nagrywanie, bo nie mogę jej znaleźć. No tu jej nie ma.
Tu też jej nie ma. Agr. Mm-hmm. Tu też jej nie będzie. No to gdzie ta pisanęła? Tak, tak samo naszukałam się w winnicy na Lilian tych pisanek, ale na Lilian tu mi poszło akurat szybko, a tutaj teraz jakoś nie może mi pójść szybciutko. Pewnie przejechałam obok niej dziesięć razy już, nie? To nic, to nic. Dobra, zatrzymam nagrywanie i do Was wrócę za chwilkę. No dobra, z małą pomocą, bo żebym nie pamiętała, gdzie w ogóle mam pisanki. <laughs> Dzięki Caitlin yy, znalazłam pisankę, a bardziej znalazła mi Caitlin, bo ja nie pamiętałam, po co mi to pamiętać. No dobra, no to lecimy <laughs> oddać to, te pisanki. Dziewczyny pytają mnie, gdzie są pis-, gdzie ja zebrałam pisanki. Ja nie pamiętam tego, bo mi to niepotrzebne, żeby to pamiętać. <laughs> Naprawdę, no tak trzeba być zakręconym, to tylko ja. E, okej. To było szybkie, no z pewnością. Myślę, że to, e, że to nie było zbyt trudne? Może, ale mam nadzieję, że i tak było zabawnie. Proszę, prezent ode mnie dla Ciebie. Pamiętaj, że w Jorvik jest jeszcze wiele osób, które ukryły pisanki. Odwiedź okolicę i przekonaj się, czy znajdziesz wszystkie. Do zobaczenia wkrótce, Wiktorii. Wesołej Wielkanocy. Dzięki, ale minęła. Jak widzicie, dostaliśmy jakiegoś tutaj pizdrutka małego do zjedzenia. No i tak, w sumie to samo jest od Harolda. Cześć Wiktorii, chcesz znaleźć moje pisanki? Powodzenia w tym roku, dobrze je ukryłem. I tak jest u każdej osoby. Po prostu się szuka tych pisanek. E, tych osób jest troszkę, więc nie będę tego w sumie robiła. Jeżeli będziecie chcieli, to odeślę was do nagrania Ylwy, bo chyba Ylwa nagrała wszystko. E, chyba Ylwa nagrała wszystko, tu mam jedną pisankę. E, także jeżeli będziecie chcieli, to was odeślę do, właśnie do Ylwy. E, no ja wszystkiego nagrywać nie będę, bo chyba nie ma to większego sensu. Na pewno pisanki są, tak jak czytałam, od tych osób, które wyczytałam. E, ja już tutaj pisanki poszukałam na, na Lilian, teraz zostaje mi tylko Wiktorii. No i zostają mi te złote jajka, e, które oczywiście zaraz też jakoś poszukamy. Gdzieś tam się stawimy, gdzieś poszukamy. E, z tego co wiem, jedno gdzieś widziałam w Jodłowym Gaju i nawet chyba wiem, gdzie ono, gdzie ono jest. Więc może ja tutaj poszukam tych pisanek i zaraz do Was będę wracać pewnie. Bo też chyba nie jest to ważne, gdzie te pisanki są, po prostu trzeba je pojeździć i porozglądać się uważnie, gdzie te pisanełki mogą być. Ale naprawdę tak się zblokowałam, że nie wiedziałam, słuchajcie, tam chyba byłam nawet przy tym, przy tym e, domku. I tak mi się zamroczyło, że nie zauważyłam tej pisanki. <laughs> To trzeba po prostu być mną. Trzeba być zakręconym jak, no, baranie rogi. Mm, dobra.
Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania czy coś w związku z tym dalej, zachęcam do pisania mi na pocztę. Dużo osób w sumie do mnie pisze, więc no problem. Dobra, dobra, tu już pisy znalazłam, więc nie będę tutaj wjeżdżać. Mm, więc no problem. Tu, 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 tu. Czy tu gdzieś będzie pisanka? Nie, nie będzie. Dobra, to ja sobie poszukam tych pisanek i spotkamy się w jodłowym gaju. Jak to nazywa Nysia, w gajowym jaju. Yy, I po prostu będziemy sobie dalej ogarniać te, te jajka. Wyglądają całkiem śmiesznie, jeszcze dodatkowo do tego jakaś kura tam gada, czy, czy cokolwiek to jest. Więc całkiem sympatycznie. Prezenty za to są, szczerze powiedziawszy, jeżeli to ocenić, są... No, są po prostu, tak? Może nie, nie oceniajmy jakoś bardzo źle. Tak jak mówiłam, dobrze, że w ogóle są. Ale mogłyby być lepsze. Dobra. No już byłam tutaj, po co tu wjeżdżam? Jeszcze dwa jajka. Jeszcze dwa jajka. No właśnie, może powiedzcie, jak wy spędziliście święta? Jakie pisanki żeście malowali? Czym je żeście malowali? No ja to w sumie wiecie. Cebulą, zwykle tradycyjnie. Nawet naklejek w tym roku nie mieliśmy, bo nie było większego sensu w sumie. Dzieci u mnie w rodzinie nie ma, więc leć. Okej. To napiszcie w komentarzach, jak spędziliście święta. Co dostaliście pod, pod poduszką dla zająca, od zająca, czy tam cokolwiek. No i podyskutuję, podyskutujemy sobie w komentarzach na ten temat. No i tak, znalazłam wszystkie pisanki. E, tutaj <laughs> ala, no cóż, e, Harold ma głowę w dupie konia Ali, no bywa, no, kiepska robota. Znalazłeś wszystkie, dobra robota, oto prezent, nakazuje, jak to nakazuje tradycja Wesołej Wielkanocy. E, tak, czasem tak niknie obraz, nie wiem czemu. No i mamy tutaj piękne, ładne sianko yy, i lecimy sobie szybciutko do gajowego jaju, ojejku. Yy, tam też będzie, tam też będzie pisanka, tam to jajko sekretne. Yy, oczywiście od Felicity też mamy do poszukania jajka, wiadomo, jak tam był, był ten spis, to, yy, to właśnie yy, o to chodzi, żeby wszystko poszukać, więc czas szukać. E, dobra, my sobie pójdziemy do tej Felicity, oczywiście przeczytam wam, co tam ciekawego do napisania, a ciekawego nie ma nic, ale to nic.
Szukasz pisanek? Oczywiście większość ludzi w Jodłowym Gaju jest już za stara, żeby szukać pisanek. Będzie zabawnie, jeśli dasz temu radę, szansę, szansę. Mam fajną nagrodę dla tego, kto znajdzie wszystkie. E, Okej, a jeszcze wiecie co? Przypomniało mi się, chyba jeszcze to nagram, powiem szczerze, bo przypomniało mi się, że pani Holdsworth jest bardzo śmiesznie zbagowana. E, więc bardzo chciałabym naprawdę to nagrać. Dobra, tu mamy jedną pisankę. E, bo jej dialog jest po prostu zbagowany. Nie wiem, czy zauważyliście to, czy nie, e, ale jej dialog jest zbagowany. <laughs> I oczywiście jak to przeczytałam, to powiedziałam, co? Co? W ogóle czy ja dowierzam temu, co czytam? Naprawdę, no tutaj zespół Star Stabla się nie, po, nie pochwalił jakby umiejętnością językową. Niestety, no ale tutaj, no cóż, dobra, tutaj polecimy sobie tędy. W ten sposób mamy jedną pisanełkę. Pewnie dziewczynki teraz tam będą pilnować za chwilę Felicity, nie wiem. Pilnowały przed chwilą Harolda. Więc, ajajaj. Więc, no, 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 konioł. Tutaj nie widzę jajka. Może z drugiej strony? Też nie widzę jajka. E, więc, e, nie wiem, widzę, że ze mną jeżdżą. Myślałam, że będą pilnować sobie e, Felicity. Czy na pewno zrobię i kiedy zrobię. Wiecie co? Na Lilian to sekretne jajko miałam tutaj. O właśnie, no właśnie. No, koń. Sekretne jajko miałam tutaj. I to jajo wygląda... Wygląda, wygląda, wygląda jak wygląda, tylko żebym ja jeszcze mogła tam do niego dojść. Gdzie to jajo jest? No, bo nie, no tego jajka tu nie widzę. Gdzie to jajko? Ajko, gdzie jesteś? Ajko, ajko. Tutaj nie ma tego ajka. Mm. Tu przy okazji jest pisanka, tylko słupek! O Boże! Tak, to przy okazji jest pisanka. Mamy trzy na pięć. Mm-hmm. Sekretne ajko. No. No i gdzie to sekretne ajko? Bo tu go nie widzę. No niby koło niego jeżdżę. Ale go nie widzę. Przejdziemy sobie naokoło domku. Tu mamy sklepik oczywiście wielkanocny, bardzo ładny, kolorowy. A, gdzie to ajko? Gdzie tu może być to ajko sekretne?
Hmm, ja go tu nie widzę. No, naprawdę go tu nie widzę. Kurde. Więc co też go poszukam i do was wrócę za chwilkę. O jest! Patrzcie, za domkiem. No i tak wygląda sekretne jajko. I tutaj mamy teraz... Znalazłaś złote wielkanocne jajko. Otwórz je ostrożnie i zobacz, co jest w środku. I dostaliśmy oczywiście jajko do zjedzenia. I jest jeszcze więcej takich jajek, no to wiemy. I trzeba te wszystkie jajka znaleźć. Jak się wszystkie znajdzie, to wiadomo, że będzie napis, że znalazły wszystkie jajka. I jest tak cudownie, świętujmy. I radujmy się. Także mamy, będziemy mieli za chwilkę jodowy gaj zrobiony. Całkowicie. O ile znajdę jeszcze jajka. W sensie pisanki. Yy, te zwykłe, zwykłościowe. Na razie nie zapowiada się. Ale dam radę. A wiem, jedna pisanka była koło profesora Jury, a druga jest tutaj. O właśnie. I to będą wszystkie pisanki. I polecimy jeszcze do pani mm, Holdsworth. Do Moorland. O, proszę bardzo. I dobrze pytałam. Gdzie są tutaj pisanki? I lecimy do Felicity. I hopsam. Dobra robota, oto twój prezent. I dostaliśmy jabłuszka. Napiszę dziewczynkom, gdzie lecę. Eee, I słuchajcie, właśnie chcę wam pokazać panią Holdsworth. Nie czytałam innych dialogów, powiem szczerze, ale raczej nie było, nie było takich bugów. No ale pani Holdsworth ma takie bugi. Bo to pani Holdsworth. Yy... O, coś mi ugryzło. No, raz, raz. Fajne te jajka, duże takie pisanki. Więc lecimy przeczytać, przeczytać dialog u pani Holdsworth. Kiedy byłem młody, no i właśnie to jest ten bug, którym, o którym mówiłam. Ja nie wiedziałam, że pani Holdsworth ma ptaszka. Myślałam, że to się przejęzyczyli, że potem będzie okej. Ale tu jest napisane dalej. Chowaliśmy pisanki tak dobrze, że mijały dni, zanim je wszystkie znaleziono. Twoje szczęście, że jestem stary. No cóż. I nie ma, i nie ma energii. Prąd wyłączyli. Nie, zamiast nie mam. Nie mam energii, żeby łazić wokoło jak kiedyś. Zobaczymy, czy znajdziesz wszystkie Wiktorii. Powodzenia. No i tak. To tak jakby te bugi, no to nie jest, nie jest bug, to po prostu jest błąd językowy. Szkoda, bo to trochę psuje grę i tak naprawdę ja nie wiedziałam, o czym czytam.
Bo skupiałem się na tym, że ona jest mężczyzną. No cóż. E, mogli tą grę trochę dopracować pod tym kątem, bo to się nie zdarza jednokrotnie, tylko jednak e, tych błędów językowych jest dużo, dużo więcej. No dobra, no to ja sobie tutaj poszukam tych jajek, pozamulam trochę. A raczej nic wielkiego z tego się nie dostaje, po prostu dostajemy jedzenie dla konia i dla siebie. No ale zawsze, tak jak mówiłem, po prostu jest. Lepiej, żeby było, niż miałoby nie być i mieliby to wszystko olać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję dziewczynom Caitlin, Lily, Ali za to, że mi towarzyszyły, właśnie ze mną biegają. Dziękuję bardzo za, za towarzystwo. Często pytacie się o to, czy mogę się z Wami umówić, czy kiedy będę nagrywać. No niestety nie mogę się z Wami umówić, bo nie dam rady się z Wami umówić, bo nie spamiętam Was wszystkich. Także trzeba mi łapać przed nagrywaniem. No dobra, także pozdrawiam wszystkie, które dzisiaj mi towarzyszyły. No i do zobaczenia na końskim szlaku Star Stable.